Za 8 funtów ten zestaw. Ala, zobacz. Szczotka, grzebień, lusterko i ten, no wow. Uuu, jakie talerze wypasowały mi do zestawu. Sorry. Cześć. Nie będę patrzeć w kamerę, bo jadę. Właśnie jadę po moją kumpelę. Dzisiaj wspaniały dzień. Jedziemy na chariciaki. Zobaczymy, co tam będzie. Lecimy trochę pochodzić. W sumie pogoda nie za bardzo, ale nigdy nie było czasu, więc jedziemy dzisiaj. Spróbuję tam coś nakręcić. W sumie my jedziemy, tam gdzie my jedziemy, są nie tylko ubrania, ale też są meble, bo to jest parę ich. Są też meble, różne sprzęty do domu, więc tak, jedziemy. Później coś nakręcę. No okej, teraz haul zakupowy z lumpeksów. Będę nagrywała tak na stojąco, bo chyba najłatwiej mi będzie pokazywać. Najpierw pokażę ubrania, a później resztę, bo jeszcze są inne rzeczy. I w sumie mam jeszcze dwie rzeczy z River Island. Także zaczynamy. Pierwsze, co tu mamy, to jest takie, powiedzmy, z golfikiem pancho. Powiedzmy pancho. O, tutaj można sobie rączki wsadzić. Na tej zasadzie. Tak. O. Takie ciemne to tak słabo widać. Nie wiem w sumie, czy to z jakiejś jest Race. Jakaś firma, 4,99 kosztowało. Tak jak w domu chłodniej, żeby narzucić. Czy jak się siedzi, bo jak się siedzi, to i tak zawsze jest chłodno. Druga rzecz to jest damska koszulka polo Ralpha Laurena. Tutaj z napisem na kołnierzyku pod spodem. Nie wiem, czy ktoś ją kiedykolwiek miał ubraną. Wygląda jak nowiusia. I kosztowała 6 funtów.
Na lato. Te dwie rzeczy dla mnie. Tutaj z Zary koszula z takimi naszywkami, to dla Nadii. Taka oversize'owa. Może jakbym zapięła, to by lepiej było to widać. Nie. Także zapnę. Tak zapięłam co drugi guzik. Taka. Trzeba oczywiście wyprać, wyprasować. Także to Zara 3,99. Wszystkie rzeczy są w stanie idealnym. Następne. Wzięłam sobie taką marynarkę. Ona tutaj, tak, tu jest materiał. Tu jest skóra. I tu są takie mankiety materiałowe. To jest takie same jak ta podszewka. A, i jeszcze tutaj na łokciach ma też skórę. Także tak. I to jest Xel, nie znam tej firmy, 7,99 za tą marynarkę. Następna rzecz to dla Nadii bluza taka misiowa. Topshop. To jest rozmiar 38. UK 10, 5,99. Tak. Nadia lubi takie misiowate rzeczy. Hop. I z rzeczy lumpeksowych, jako z ubrań, ostatnia rzecz. Ostatnia. Kurtka. Taka dłuższa. Tutaj ma podszewkę żółtą, szara dla Nadii. To jest firma Pufa. 8,99. Ona jest taka cieńsza na wiosnę, jesień, cieplejszą. Lampa. Tak, o. Taka fajna. Gdyby była większa, to bym sobie wzięła. Ma takie jeszcze przy zameczku takie paseczki.
Ok, to z rzeczy z ubrań. Z ubrań. Następne wzięłam sobie dwie pary okrągłych okularów. Takich. I drugie ciemniejsze. Takie. Auć! Ścięłam się. Jedni mówią, że w tym lepiej, drudzy, że w tym. Taki look na wiosnę, lato. Takich jeszcze nie mam. Mam dużo, ale nie mam takich okrągłych. Także dwie pary. Następne. A, one były... Cenę już zdarłam. One chyba były za 3,99 obydwie pary. Następna miseczka. One są oryginalnie do robienia ciasta, ale ja będę w nich sałatkę robić. W niej. Kosztowała 3,99. Piękna, mi się podoba. Ja lubię takie rzeczy. Kubki, talerze, <laughs> miski i różne takie pierdu, pierdu. Okej. Następne. Aj. Książki. To dla Nadii. Ralph Dahl. I to jest zestaw różnych. Jak jest? 2, 4, 6, 8, 11. 9. 8, 11. Tak, także 6,99 za to. I drugie. Nadia czyta te książki. Parę ma, ale tych, bo dzwoniłam do niej, jak tam byłam, bo było więcej. Mówiła, że tych akurat nie ma i że chce. Także i one tak, 99 pensów. I tu nie ma ceny, ale pewnie też 99 pensów. Tak, książki. Tutaj mamy, kupiłam sobie plecak z Hype. Taki trochę młodzieżowy. Ale spodobał mi się. Tak do parku czy coś, jak z dziewczynami się idzie, żeby picie schować i tak dalej. Tak, tu oczywiście kieszonka. Tu, tak już pokażę. Tutaj ma różowe paseczki. I on kosztował 8,50.
Tak. Następne i ostatnie rzeczy. Tak. Nie, jeszcze nie. Jeszcze jedno. Stoper do drzwi u Anastazji w pokoju, bo jej się zamykają drzwi. Z Jacka Williamsa. I ten stoper kosztował 4,99. Tak, fajny. Tu jest na rzep. Można wyjąć, wyprać. Także fajnie. O, i ma taki ładny stoperek. Kupiłam sobie jeszcze taki mały portfelik. Mam duży portfel. Kotek, lisek. Też pracz i króliczek. Nie wiem, jaka to firma. Czy firma, czy bez firmy. Funt 99. Tutaj ma na karty. Tu ma na pieniążki. I tutaj ma na jakieś drobniaki. Tak, żeby do kieszeni schować. Bo nie zawsze... Czy ja chodzę często z małą torebką, ten mój duży portfel ją z Mohito. W Polsce kupiłam. Fajny, ale jest duży. Także malutki. Taki, przydatny. I jeszcze to kupiłam dla taty. Lucas Bedtime Story B. I to jest duża poduszka. I tu ma kieszonkę. I kupiłam dla taty, bo on nigdy nie wie, gdzie są piloty, a głównie on ogląda telewizję, więc żeby mógł sobie leżeć i chować pilota od razu tu, żeby ciągle nie szukał pilota. I za nią dałam 3,99. To jest w ogóle jakaś firma, nawet nie patrzyłam. Nie wiem. No, w każdym razie fajna poducha. Okej, i to z Charity wszystko. Tak. Jeszcze River Island pojechałam, bo koleżanka chciała wejść. Tak mi się jakoś więcej wydawało, że nakupowałam, nie wiem. Koleżanka chciała wejść do River Island i oczywiście ona wyszła bez niczego. Ja z dwiema rzeczami. Ja tam nie mogę, w sumie z trzema rzeczami, okej, z trzema. Ja tam nie mogę wchodzić. Tam mi się tyle rzeczy podoba, że... <laughs> Tam farba jest, ale to... Kupiłam komplet. W sumie osobno do kupienia, ale jako komplet. Tutaj spodnie. Takie... Wczoraj mierzyłam, bardzo wygodne są. Takie, jak to moja koleżanka powiedziała, takie galoty. <laughs> Tutaj mają taki pasek. Siup. Taki.
Hop, hop. To jest pupa. Tak, i one kosztowały, to są spodnie, ja wiem, one super nie są, ale jako że komplet. One kosztowały 17 funtów z 22 przecenione. I do tego bluzka, która robi robotę, jest taka. Taka bluzka. To jest taki dresior, no. I tutaj ona tak, jak się ją ubierze, no to ona... A nie, to jest tył. Sorry. No to tak, no to to jest tył. I są takie paski z tyłu na plecach. Tutaj. I tutaj mamy przód. To jest tak. I ona jak się ją ubierze, no to ona sama po prostu się tak układa, że opada z ramienia. Także hu, hu, hu. Mi się bardzo podoba. Z takiego materiału, żeby to było widać. O, z takiego spodnie też. I tutaj na tych gumeczkach RR. I to jest cena 19 funtów z 26. A ja rozmiarówek nie mówiłam, ale okej, no to jest 40. I spodnie, i bluzka. Także ten komplecik i nie wytrzymałam. Zobaczyłam, chodziłam, kręciłam się. Czekajcie, ułożę ją. Tam, tadam. Torebeczka. W takim żrącym, pomarańczowym kolorze. Ale było dużo fajnych, dużo fajnych torebek było. Ale kumpela mówi kup czarną, tylko że czarna była nie w tym kształcie, tylko miała trochę inny kształt, była szersza, bo tu miała jeszcze z przodu kieszonkę, ale tutaj też miała przyczepione to. Chociaż bym wolała, bo ja zazwyczaj na tej stronie noszę, więc wolałabym, żeby to było z tej strony, no ale będę musiała z tej. To się nie da, nie. No jak się nie da, Gosia? Przykręcisz pasek. <laughs> Znów tu odczepisz i tu przyczepisz. Okej. No, w każdym razie tutaj portmoneteczka na A. Koleżanka mówi weź czarną, ale mówię czarne mam i nie robi takiego efektu, bo czarna była też z paskiem czarnym. Gdyby był pasek taki jak tutaj, to może i bym wzięła czarną, bo tamta była taka, ta jest bardziej elegancka z tym, z łańcuszkiem, a tamta nie miała tego łańcuszka, ona miała taką drugą jeszcze kieszonkę z przodu, taka bardziej powiedzmy na co dzień, ale cała czarna, wszystko czarne. Ja mówię czarne mam, nie robi takiego efektu wow. A ta jak dla mnie robi efekt wow. On tutaj też jest znaczek River Island na portmonetce. Także tutaj portmonetka. Siu.
I tutaj jest tylko o, tak, tak. I tu jest taka kieszonka mniejsza. I ona kosztowała 36 funtów. Ale no mi się tak spodobała, że nie mogłam. A, aha, ona jest tak. Takie coś. Więc jak ja wypcham, jak to ja wypcham i będzie można przeżyć na bezludnej wyspie miesiąc, no to będzie wyglądała tak. <laughs> Okej. Tak. No to wszystko. Tym akcentem kończę filmik. Haul. W sumie nie było za dużo rzeczy tak naprawdę, jak pojechałyśmy, przyszłyśmy, trzy były zamknięte, miały być dwa zamknięte, bo niedziela. Trzy były zamknięte w sumie. Trzy, trzy. Tak, tak. Uno secundo. Tak, trzy były zamknięte. Bo to jest miejsce takie, gdzie są 1, 2, 3, 4 były lumpeksy na jednej ulicy i za rogiem są jeszcze trzy, ale jeden zlikwidowali na tej głównej ulicy, więc są tylko trzy. Przeszliśmy te trzy. Wychodziłyśmy już za róg i mówię do koleżanki, zazwyczaj wracałyśmy już z takimi torbami i nie miałyśmy już jak wejść do następnego sklepu, że po prostu nie było już gdzie brać, gdzie pakować i jak iść. A mówię, teraz wracamy, znaczy idziemy za róg i nie mamy praktycznie nic. Także nie było za dużo rzeczy, szczerze mówiąc. Normalnie jest dużo, dużo więcej. I ten haul normalnie by się mógł ciągnąć i ciągnąć. Ale tak, ale jak weszłam, kupiłam te okulary, to już mówię, już jest dobrze, już byłam zadowolona, bo w trzecim powiedziałam, że jestem wkurzona po prostu. Także tak. Dziękuję za oglądanie. I pa, pa!